Siema, dzień dobry, good morning everyone. To Dawidowicz zbugowany.
Nieskoncentrowanie, nieprzygotowanie do rozpoczęcia tej e, drugiej części spotkania. Błyskawicznie ruszają Szkoci. Z wielką pasją tutaj nacierają i widzimy.
Czekajcie, on w ogóle piłki nie dotknął?
Nieskoncentrowanie, nieprzygotowanie do rozpoczęcia tej e, drugiej części spotkania.
Tutaj został oszukany. Tu został też.
Błyskawicznie ruszają Szkoci. Z wielką pasją tutaj nacierają.
On tak po prostu wszędzie odpuszczał pod koniec. <laughs> No nie popisał się.
Kiedyś były inne czasy, mordeczko. Kiedyś nie miałeś tak fajnie jak teraz, że ci
<laughs> Dobra, ja już widzę, że to jest dobrze podstawione. On zawsze tak pierdolił, ten ojciec Ludwiczka. <laughs> Nie, czuję, że to jest dobre. Dobra, zapinamy pasy.
Stary, telefon komórkowy, o kurwa, stary, to jedna osoba w rodzinie miała. Jak wspominam te czasy? Na pewno lepiej niż to.
Ej, ale ogólnie w podstawówce, jak chodziłem do szkoły, no to tak stricte w podstawówce, to chyba więcej osób telefonu nie miało niż miało. I tu mówię nawet o szóstej klasie, nie? Jak ja miałem telefon, bo właśnie w szóstej klasie kupiłem sobie telefon za zaoszczędzone pieniądze. Uuu, to aż, powiem wam tak, dzwoniliśmy, pranki z telefonem robione były, Meduska vibe, wiecie o to chodzi, tam dzwoni coś tam przez radia. Były dymy wtedy z telefonem. Było takie odkrycie. A jak już ktoś miał, to Sony Ericsson. Sony Ericsson tak, był popularny. Albo Nokia. Nokia trzy trzy dziesięć to była... A nie, przepraszam. Przepraszam. Nokia trzy trzy dziesięć miałem wcześniej chyba.
Ale to było dlatego, że ludzie siedzieli ze sobą, uczyli się przebywania ze sobą, uczyli się stosunku do drugiego człowieka, uczyli się tego, że jak siedzieli, kurwa, nie wiem, w domu dwadzieścia cztery na dziesięć, na, na siedem, bo to nie było tak jak teraz, ziomek, że ty, ty wracając ze szkoły, ty włączasz telefon i ty już jesteś tak jakby poza domem. Żałuję, że nie macie możliwości przeżyć tych rzeczy, które ja przeżyłem w tych czasach, których za mojego dzieciństwa było, bo nie było tak fajnie jak teraz, stary. Naprawdę, jak przyszedłeś do domu, tata siedział na, tele- na telewizorze czy coś, mama powiedzmy słuchała radia, to jedyne co ja mogłem sobie porobić u mnie w pokoju,
Mama słuchała radia, ale co? Włączała radio, siadała i tak słuchała jak streama? Może Radio Maryja na przykład. I sobie wiesz, modliła się tam, pacierz jakiś.
to było albo sobie wziąłem puzzle i porobiłem puzzle, albo
I chrup... <laughs> I chrupiącą smażyła. <laughs>
sobie Lego poukładałem, albo wziąłem sobie książkę, czytałem. Wy macie teraz taki raj, dzieciaki, wszystko. Wy macie taki
Znaczy mamo tak, tak teraz postrzega, że teraz mamy, teraz mamy tak zajebiście, a kiedyś było inaczej. Prawda jest taka, że dzisiaj żyjemy w trochę trudniejszych czasach na tej zasadzie, że jest ogrom możliwości i trochę nie wiadomo co robić, w którą stronę iść. Jest taka dezinformacja. No jest, jest. Kiedyś życie było proste, na zasadzie miałeś taką bardziej wytyczoną ścieżkę życia. Tu dziewczyna, ślub, dzieci, rodzina, wiesz, drzewo, pies i już, już Jakby, wiesz, miałeś taki, taki, taki już utarty schemat. A dzisiaj te schematy to się pojawia dużo nowych ścieżek, dużo nowych możliwości i można się bardzo łatwo pogubić, bo mamy jeszcze social media, które o ile są super i można powiedzieć, że fajnie, fajnie, możemy się komunikować i ma to dużo plusów, ale ma to też w kurwę minusów i często ulegamy tym minusom, stajemy się uzależnieni. No wiadomo, już, już pomijam, że nam mamy też tak porno na wyciągnięcie ręki, właśnie te social media na wyciągnięcie ręki, teraz jakieś O F-y, które kuszą łatwymi pieniędzmi, gry, które mogą uzależnić, wiadomo, no to wszystko jest, wszystko jest fajne, ale ma też swoją drugą stronę, gorszą. I kiedyś tego nie było i przez to było prościej. Nie wiem, czy było lepiej, czy gorzej w sumie, to ciężko stwierdzić może. Bo tak by się porównać, czy nie wiem, czy my tu w Polsce jesteśmy, żyjemy lepiej niż ludzie, nie wiem, gdzieś tam w Afryce, co w ogóle nie sobie żyją tak z dnia na dzień. Może oni są szczęśliwsi, nie? Może są szczęśliwi. Ojciec w swoim wieku już ma trójkę dzieci i dojebaną plantację truskawek, a ty co, po piętnastu latach masz ledwo D dwa. To wszystko by się zgadzało, ale kurwa D dwa. Ale to prawda. Mój ojciec w tym wieku już miał trójkę dzieci, zbudował dom, plantację truskawek, grał w zespole. Dajcie spokój, po ślubie był. No wiadomo, jak trójka dzieci to po ślubie, nie? Bezślubne dziecko to wtedy to była afera na całą wiochę. Ale tak z drugiej strony, wiecie co, tak zapierdalać, zapierdalać, bo ja go tak obserwuję w sumie, to nie chcę też za dużo o nim mówić, bo w sumie ja go ogólnie bardzo szanuję, że to wszystko poosiągał, ale z drugiej strony sobie uważam, że on całe życie zapierdalał. Od rana do wieczora coś tam robił. On jakby tak trochę stał się więźniem tej pracy, wiesz, to jest, to jest wieczny grind. Wiecie, o co chodzi. Grindujesz te pieniądze, zbierasz, oszczędzasz, inwestujesz. Ja nie wiem, czy to jest yy, metoda na życie. Zobaczcie, i później ten rozwód na przykład, połowa majątku w piec, bo trzeba się podzielić, ale jeszcze w trakcie tego rozwodu to jeszcze też setki tysięcy, grube setki tysięcy. I to nie żartuję, ja myślę, że to nie wiem, z pół miliona co najmniej. Może więcej. Kosztował, yy, kosztuje dalej ten rozwód, więc tak sobie myślę, strasznie dużo pieniędzy gdzieś tam z tego wszystkiego zostało zmarnowanych tylko dlatego, że właśnie może za dużo tego grindu, a za mało, wiecie, wspólnych wakacji i takich rzeczy, no nie wiem jak to takich, wiecie. Znaczy nie, właśnie nie wiecie. A takich właśnie spędzania czasu razem, o, to mam na myśli. Więc też nie ma co, wiecie, popadać w jakieś pułapki, że o, to trzeba, to stary to miał, to miał, to miał, ja też muszę tak zapierdalać, tu zrobić wszystko.
Że wam się to kurwa w dupach nie mieści. Bo za moich czasów miałeś jedną albo dwie albo trzy opcje, z czego zawsze dwie albo trzy były w domu zajęte. Nie miałeś nic innego. Ty teraz, mordeczko, masz swój personalny telefon. Pograsz na nim, pogadasz ze znajomymi, yy, muzyki yy, posłuchasz, film obejrzysz, kurwa, pogra, no wszystko zrobisz. Rozumiesz, o co chodzi? Wtedy nie miałeś kompletnie takiej możliwości. Przykładowo, coś ci powiem.
Kiedyś tak naprawdę tym źródełkiem yy, dopaminy, wydaje mi się, byli po prostu ludzie, inni ludzie. Spotykałeś tak podstawówkę, jak pamiętam, no to Ja zawsze jeździłem po szkole rowerkiem do wioski obok, zbierałem kolegów i szliśmy sobie grać w piłkę, albo chowanego z piłką, albo no czasem też graliśmy w jakieś gry. Ale na, na tym polegała rozrywka. I piłeczkę ze znajomymi. Tak, tak, tak. Nie siedziało się przed komputerem za bardzo. Ale no właśnie, gimnazjum, gimnazjum, a nie, już szósta klasa podstawówki właściwie. To był Metin. I tutaj pierwszy, pierwszy taki silny bodziec komputerowy, kiedy już tak zacząłem nerdzić trochę. Że to już właśnie zaczęło zastępować kolegów trochę, na zasadzie no tam poznałem innych kolegów w grze i to było takie nowe i w ogóle. A później to tam jeszcze LOL się pojawił, o, później to już było tylko gorzej.
Powiem ci fa- fajną ciekawostkę. Przykładowo, wychodząc z domu, miałem zegarek ustawiony według tak zwanego magnetowidu u mnie. U mnie na magnetowidzie była godzina. Pod telewizorem stał magnetowid, tak, do kasy
Magnetowid? Nie wiem, co to jest.
V H S i tam była godzina.
A.
Miałem ustawiony zegarek praktycznie z tym.
To to miało, to, to ten magnetowid miał idealnie podaną godzinę, że on się tym wzorował.
Różnił się parę sekund pewnie, bo to wiesz, nie, nie zrobisz tego równo, tylko zobaczyłeś, dobra, ustawiłeś. Mordeczko, jak ja się minutę do domu spóźniłem, to ja już nie jadłem tego dnia. Wychodzę,
Nie, to aż niesamowite jest. Chociaż mam zioma, który właśnie miał mega katolicką rodzinę i jak był w niedzielę, nie, nie był w niedzielę na mszy, to realnie, nie, to nie, to bez żartów, nie dostawał obiadu. Nie miał, nie miał obiadu za to, że nie był w kościele. Ale nie, że nic cały dzień nie jadł, po prostu obiad go omijał. I rodzice wkurwieni. Taka była kara. Dziwne, nie? <laughs> Taka dziwne metody. Po Bożemu. Bez obiadku. Post miał.
a wy się kurwa śmiejecie. I to jest jedna minimalna rzecz w życiu, który, przez którą przechodziłem. Gościu, wy byście kurwa nie przetrwali tego, co ja w życiu przeszedłem. Nie życzę nikomu przechodzić przez to, co ja przechodziłem. Więc tak jak mówię, wy to nie znacie kurwa w ogóle życia, gościu. Wam to się w dupach pojebało. Zależy, o której się spóźniłem. Jeżeli bym się spóźnił o siedemnastej, czy tam o ten, to nie zjadłbym ani obiadu, ani kolacji już potem. A jakbym potajemnie jadł, to bym w pierdol dostał. Ja nienawidziłem świata, gościu, do pewnego wieku. Ale go nienawidzę, bo kurwa udowadnia mi, że tylko łajzy pierdolone żyją na tej
<laughs> Kurwa, jaki morał na koniec. Ja p***ole, Mammon. Ale właśnie, bo to, co dajesz światu, też to dostajesz trochę, tak jest. I jak Mammon tak cały czas kurwa obraża tych ludzi, to on ich tak naprawdę ciągle napędza. No i nic dziwnego, że żyje w takim przekonaniu. czternaście godzin, dziesięć godzin, sześć godzin. Tu se pospał, znowu dał dwanaście godzin. Wiecie, co to jest? Moim zdaniem to, co robi Mammon, a to jest moja opinia oczywiście, to w ogóle może być nietrafna. To jest po prostu ucieczka od rzeczywistości. To ty, ArQuel, dupier, nie zajmij się sobą. Ale wiesz co, ja też tak kiedyś streamowałem trochę. Jakby ja nie mówię, że ja sam takie rzeczy nie robiłem. Myślę, że dużo, dużo tutaj osób z tego czatu miało taki epizod. Albo pracoholizm. Wiesz co? Bo można pracować dużo, albo można pracować mądrze. To wydaje mi się, że to jest po prostu dużo. I jakby dlaczego mówię, że to jest ucieczka, ucieczka do rzeczywistości? Bo streamując po tyle godzin nie jesteś w stanie zdrowo funkcjonować. Nie ma, nie ma szans.
W końcu cię popierdoli, albo się wypalisz, albo zachorujesz, albo będziesz kurwa jakąś depresję dostaniesz, albo powiem szczerze, że nie wróżę przyszłości dobrej, streamując tyle godzin. I to nie, że ja złożyczę, bo ja bardzo bym życzył, żeby tutaj Mammon jak najbardziej, najlepiej se żył i żeby mu się wiodło i żeby było fajnie, ale nie sądzę, żeby to tak wyglądało. Niż wyjść na godzinę na spacer jakiś i właśnie, i, i widzisz, i, i właśnie to jest to, że zobacz, jak Mammon tak pierdolił trochę, że no tutaj kiedyś to z ludźmi się wychodziło, spotykało się te, a teraz to tylko siedzą przed komputerami. Meanwhile Mammon osiemnaście, czternaście, szesnaście, czternaście. On o sobie mówił, nie o tych ludziach, którzy go oglądają, tylko o sobie. Tak, tak, dokładnie. On sam wpadł w tą pułapkę internetu. On mówi, że po pierwsze na off-streamie i tak by grał w gry, więc woli odpalić. I właśnie, i o, polucja nocna. I to już jest pierwszy argument, dlaczego to jest ucieczka od rzeczywistości. Bo jeżeli kończy ten streama, tą pracę, którą ma do odbębnienia, to mógłby właśnie spotkać się z jakimś człowiekiem, wyjść gdzieś z domu, póki jest fajna pogoda, porobić coś, poruszać się, zadbać o swój komfort psychiczny, zadbać w ogóle o swoje życie poza streamingowe. Bo jakby człowiek nie żyje tylko komputerem, w sensie można, że tak powiem, zrobić all-in w komputer i skupić się na, tylko na komputerze, na zasadzie relacje komputerowe rozwijać, rozwijać swój, nie wiem, swoją karierę internetową i tak dalej. Ale co jak tego, nie wiem, nie będziesz miał? Czy masz jakieś, nie wiem, masz jakichś ludzi, których możesz się odezwać, spotkać i tak dalej. Jakby te relacje, to wszystko pozakomputerowe jest bardzo ważne, żeby zachować jakiś zdrowy balans w życiu. Jaki zawód chciałbyś uprawiać w przyszłości? Skibidi Rizzler, TikTok influencer, grafik A I. <laughs> To była, to można było swoją opcję dopisać, tak? To Skibidi Rizzler. Psi rodzic. Jakiś trolling ta ankieta. Stra- strażnik tajemnic mrocznych proroctw. Specjalista do zmiany płci przedszkolaków. Czy powinienem szczepić pieska, jak myślisz? Widzowie, pytanie od widza.
Uf, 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 uf. Proszę bardzo, kurwa. Wyłączyłem tworzenie klipów i wyłączyłem, kurwa, woda jebanego. Chuj teraz.
Aj co? I zostaje i tak, i tak, kurwa, spryciarze z Twitcha dali radę uwiecznić ten moment. <laughs> Do szczepienia, do szczepienia piesek, no. Miszocik, normalne chłopaki.
Ile będziemy na niego czekać? Wychodzimy? Jasne.
<laughs> To jest jakaś zawodówka, co? Tak sobie właśnie wyobrażam trochę te szkoły. Ja, ja miałem taką sz- szkołę łączoną, ona była zawodówka, technikum, były różne profile i tam też były takie wariaciki. Że na przykład chłop, trwa lekcja i nagle widzisz, że drzwi się podnoszą, są wyciągane z zawiasów i sobie wychodzą. Na przykład. Takie coś. Gość wyciągnął z zawiasów i poszedł z drzwiami, wyszedł. W trakcie lekcji. Ale to był taki chłop, który nie był z naszej klasy. Takie właśnie dzi dziwne, dziwne rzeczy mają miejsce. Szkoła specjalna. No, ale to był akurat właśnie z takiej, z tej zawodówki. Co się stało? <laughs> Cofnęliśmy!
Oczywiście, że wezmę udział, stary. Ja mogę robić. Naprawdę, tyle się ceni.
Zmęczyło.
Tylko się nie umyć.
Dobra. Bum. Patrzcie to. Bum. Dobra, muszę flashować. Ja p... Okej. Żyję, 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 żyję. Jest okej, dobra, jest okej. Jest, it's fine. Nie no, to chyba ją... Dobra, mamy. Demolish, proknąć, proknę, proknę. Po to mam demolish, żeby go używać. Ziutek dwa dwa jeden, dzięki. Nie, dwa jeden po prostu. Cześć. Dziękuję. O kurde, ich jest tutaj trzech. Dobra. Dużo ich tutaj. I patrzcie, co robi Krzysztof. Boom! Double kill. Dobra, mamy go. Patrz to.
Tu powinien Kayn teraz przyjść i pomóc. Okej, sfleszowała się, widzowie. I spoko, i spoko. Sfleszowała? Super. O jest, Xerath. Nie dałem asysty dla Yasuo. Hyderka. No niestety, nie dałem rady pomóc. On tego Heralda użył. Ja zginę, jak tu zostanę. Muszę stąd iść. No, ginę, ginę, ginę. Mówiłem, że muszę zginąć. Znaczy, mówiłem, że zginę po prostu, o. Dobra, Rakan dojechał. O, nie wiem. Tutaj, tutaj, okej. No, gang. No, powinien się wycofywać. No pcham, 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 pcham. Potrzebuję tam wizji, mam T P. Czemu nikt nie, nie, nikt, nikt nie buduje wizji? Dobra, tam tepuję, bo oni to robią. Oni to robią, oni to robią. Ma slowka, ma slowka. Padł, ace. No nic, będzie, będę ciągle pod ostrzałem. Nie wiem, czemu oddajemy dwa inhibitory. Widzicie? Do zrobienia Drake'a jest potrzebnych kurwa czterech graczy! Okej, zabiłem jednego. Ja pierdolę, Rakan! Jak możesz tak źle grać? Przepraszam. Ej. Padł.
No to róbcie coś! Nie mnie tylko pingujecie. No, przynajmniej jednego zabiłem. Wy kur... Stoją w bazie. Nie wiem. Łap go. Dobra. Tepuję, żeby wziąć tę wieżę. Go, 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 kończmy, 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 kończmy. Dobra, jakoś to poszło. Jejku, ale my to męczyliśmy. Ale my to męczyliśmy. Ale czułem, że nie mam wybitnego piku tutaj. Do zobaczenia, moje misiaczki. Pa!